Sie, siemanko, yo. To dawaj, chodź. Ziker. Idziemy. O Jezu, ty tam, to ja tam. Dobra, chodź. Jezu, dobra, ho. Motherfucker, idziemy na króliki, bo one mają sraka. Hehehehe, bardzo śmieszne. To tutaj. Dobra, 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 bez piny, dobra. Stoję, jest. Dobra, mam. Ho. Może ja też będę nagrywał, jeśli, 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 jeśli moja leniwość nie będzie taka, nie będzie taka dobra. Dawaj, ho. Ja, ja będę czytał, ja będę czytał. Witaj, chłopcze, widzę, że rany już się zgoś... zgoił, a twoja twarz to, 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 to świetnie. Byłem ciekawy o kim, że... A bo dobra, my, my se to zosta- wy se to zostawicie, wy będziecie mogli sobie to przeczytać, a my już idziemy. Dobra, i jolos. No czemu, czemu ty, ty mi wszystkich przeciwników zabijasz? No to czekaj, daj mi jednego zabić, jak chcę czwarty level, bo mam dobry mieczyk na czwarty level. A Jezu, daj mi, daj mi. Jest. Widzisz, ile mu odebrałem? Cześć. Nie da się zjeść. Ej, jak to możliwe, że ty więcej zadałeś obra... Aha, bo ja mam taki słaby mieczyk. <laughs> Od kiedy one są jeszcze suche, ale w czym? E, rozmowy, no, rozmowy k- klasa pierwsza gimnazjum. Aha, gimby. What the fuck, gdzie ty jesteś? Aha. Ej, ja, ja mam do was, ja mam do was taką skuchę, nie? Że jeśli dobijecie trzy lajki, to będzie kolejny odcinek. Nie no, jeśli, jeśli was stać na więcej, nie? To, to pasuje mi, nie?
Jezu, czy... No. Jezu, czy naprawdę ja mam dopiero doświadczenia czterdzieści dziewięć? Naprawdę. Teraz mam czterdzieści. <laughs> No i co? No i co? No i co? Czyli gdzie? Aha, czyli że ty zabijasz i takie różne? Poczekaj, to odłóż nas od grupy. Już? Dobra. To się... To już... Ej, ja nie wiem, jak się bije. Dobra, już. No, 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 no. Okej, okej. Nie, nie skapłem się. Nie. A kto ma, a kto ma lepsze oceny? Nie. Cześć, Zikel, jak tam? No fuck that and shit! Czemu, czemu to ta walka... Mami, jeszcze chwila. Już go zabiłem. Ja już mam, ja mi około dwudziestu dwóch expo. Je i będę miał mieczyk. No nie płacz! No, może. Czekaj, zobaczę, ile już nam w ogóle odcinka minęło. Jeszcze pięć minut, to dobrze. Czekaj, chwila. Dobra. Już myślałem, że się dźwięk wyłączył. Z powodu ogromnej ilości zarejestrowanych rządów aktu oszukiwania lub masz zakaz rozpoczynania walki przez dwadzieścia pięć sekund. Ej, kiedy minie dwadzieścia pięć sekund? dziewięć sekund. Jest, dobra. Zbiłem. Już mogę bić. No, czemu? No, no teraz pięćdziesiąt dziewięć sekund. Dobra, czekaj, stoję. No ja się nie chcę z tobą bić. Dopiero jak biję czwarty level, to się możemy bić. Ty? No nie, po tym nie zjedziesz. Ty jesteś...
No fuck, czemu? Jezu, ja nacisnąłem na ciebie i teraz nie mogę bić. Tak, klikałem na ciebie, żeby cię... Powiedz mi, jak się... Jak się, jak się masz? Nie, yy, ile lajków i kolejny odcinek? Pięć może być. Pięć lajków. A jeśli dobijecie dziesięć, to jesteście hardkorami. Ja tak... Jest, nareszcie mogę się bić. Klatę, a ja mam lepszy miecz. Jak myślisz, ja już, jak myślisz, kto wygra? Mo- moja babcia wygra. Moja babcia wciska kapcia. Moja babcia cię z... Co? Nie. Twoja. Już chwila, już będzie czwarty level, jest już czwarty level. Jej, jej, a cze- i czas na nowy mieczyk. Naprawdę. Ja idę sobie, ja idę, ja idę sobie coś powiedzieć. Idę pohandlować z Stefanem. Mhm. Ej, wiesz jaki, wiesz jaki mój miecz ma atak? dwadzieścia pięć albo trzydzieści. No, zjadę cię, nie? No fuck that cię. I muszę iść do handlarza. Pokaż towary, co oferujesz, ziomeczku mój mały. A mam do ciebie sprzedania mięso, mam do ciebie sprzedać miecz. Jesteś tu i srasz pomoc. Czemu ja nie mogę tego sprzedać? O, mogę. Ho, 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 ej, sprzedałem. Mikstury nie sprzedam. Naprawdę. Nie stać. No fuck, kurde, ile mi brakuje do zbroi? sześćdziesiąt dziewięć, a jak, a jak sprzedam miksturę? sześćdziesiąt, jest, chyba mnie będzie stać. No fuck, dobra. A gdzie jesteś? Jesteś? Dobra. My się wami żegnamy. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Na razie i pam. Już?